Przebrzydła szumowino, pachołku moskiewski, ty farbowana świnio, marszałku kurewski, chamie zbuntowany, zatęchła sklerozo, gnoju zasmarkany, ty zdrajco, zomozo, gnido zażygana, jadowita mendo, ty kukło gówniana, kacapski przybłędo, tchórzu zafajdany, ropiejący strupie, padalcu rozdeptany, ty wrzodzie na dupie, ty diabelskie łajno, ty głupi żołdaku, ty kurwo sprzedajna, ty ruski zupaku, wypierdku Breżniewa, ty ślepy pedale, kurduplu tępogłowy, ty głupi bęcwale, sukinsynie śmierdzący, pluskwo zasuszona, wrzodzie ropiejący, ty małpo zielona, ty strachu na wróble, zboczony sadysto, Judaszu za ruble, ty ruski marksisto, ty pało gumowa, nędzny okupancie, zakało narodu, złamany palancie, cuchnący pierdzielu, pełzająca glisto, ponury skurwielu, czerwony faszysto, ty sługo kremlowy, lokaju sowiecki, ty zbóju wojskowy, pomiocie radziecki, ty mówco obłąkany, nadęty bufonie, za naród sprzedany, piekło cię pochłonie.